Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, no takim luźnym. Nie zamierzam, nie będzie to seria. To mam do powiedzenia. Co teraz robię, to nie będzie seria na YouTube'a, ponieważ, no cóż, pragnę wytłumaczyć parę spraw, jakie się dzieją, ponieważ jak sami widzicie, nie ma na kanale odcinków od dosyć długiego czasu. I chciałbym właśnie to wyjaśnić, czemu nie ma tych odcinków. Nie ma tych odcinków na kanale. Jest spowodowane tym, że po prostu nie mam mobilizacji, nie czuję do nagrywania. Pomysły na serię mam, to powiem szczerze, mam pomysły na serię. Po prostu, no bo mam po prostu nagrane odcinki i wszystko, chciałem nagrywać Call of Duty, bo również je mam, ale nie czuję w sobie czegoś, co czułem, kiedy nagrywałem teraz w tym momencie. Nie czuję tego. Czuję taką jakby blokadę w sobie. Więc mam tą blokadę i nie umiem się zmusić do tego, by po prostu te filmy wrzucać. Mówię, filmy mam nagrane. Mogę je wrzucić. Jednak, jak powiedziałem, nie czuję w sobie chęci, by to robić. Jakby straciłem motywację. Których może to zawieść. Mówiłem o serwerze. Nie zrobiłem tego serwera do tej pory. Fakt, miałem blokadę na koncie, jeśli chodzi o streamy. A chciałem robić streamy. Ale z tego też się wycofuję. Prawdopodobnie wrócę do kanału. Nie mówię, że nie wrócę. Ponieważ wrócę, ale pewnie to będzie, jak na przykład skończy mi się sesja. A sesja mi się kończy, no, 8 stycznia, 8 lutego, przepraszam. I wracając do tego, nie mam ochoty nagrywać na ten moment. Mam w planach serię z Call of Duty. Mam w planach serię z innych gier. Ponieważ nie tylko, fakt, nie nagrywam Kangurka Kao. Ale nie nagrywałem przeze mnie Kangurka Kao jest potem tym, że po prostu nie mam ochoty grać w tą grę, ponieważ no, dosyć mocno się przy niej denerwuję. Ale tak, mam Call of Duty w planach. Miałem nawet takie głupie serie z jakichś takich najprostszych giereczek po kilka odcinków. Miałem. Jednak tego też zrobię to po prostu kiedy indziej. Więc chciałem wam dać taką informację, że na kanał wrócę, ale w najbliższym czasie nie mam motywacji, by nagrywać, ani wrzucać odcinków. Po prostu straciłem zapał do YouTube'a, ale powrócę. To wam obiecuję, powrócę na kanał pewnie znowu co drugi dzień będzie odcinek, więc znowu skupię się na Minecrafcie i na innych grach. Zrobię serię z Call of Duty, z innych gier może jakąś strategię nagram, jak myślałem o Total Warze. Wiem, że nie jest to zbyt popularne, ale cóż, Chcę też nagrywać bardziej gry, które sprawiają mi przyjemność samemu sobie. Ponieważ dla mnie, to przeproszę Matiego, który mnie to prosił, nagrywanie Kangur Kakao nie było przyjemnością. Gra mi nie przypadła do gustu, jak nagrywanie horrorów. Nie czułem się za komfortowo, gdy grałem w tą grę. Ale zrobiłem to po prostu, żeby zadowolić widzów. Na ten moment, jeśli jak wrócę, no przez pewien czas będą pojawiać się odcinki z gier, które ja chcę. Czyli zapewne będzie to jakiś Minecraft, no, Call of Duty, jakieś właśnie tej strategii, jak mówię. No ale też o innych grach, które mam po prostu w planach. I tak większość rzeczy zostanie zrobiona dopiero po mojej sesji. Bo na ten moment mam sesję za parę dni. Pierwszy egzamin mam, dzisiaj jest czwartek, jak to nagrywam, to rzucę od razu w ten dzień. To poniedziałek w przyszłym tygodniu mam egzamin, więc no. Więc na pewno nie będzie teraz zbyt często odcinków, ponieważ no, chcę to na spokojnie przejść tą sesję, pozaliczać. Może nagram jakiegoś jeszcze jednego vloga do tego czasu. Więc możecie się spodziewać, że może będzie jakiś jeden krótki vlog w kanale, a nie będzie to żaden let's play. Do końca sesji, czyli do 8 lutego nie będzie żadnych odcinków z gier na kanale, za co was, no przepraszam. Po prostu. Ale no, nie mam zapału ani weny nagrywania. Tutaj z wami się pożegnam. Krótki odcinek. Nie grałem dużo, po prostu chwilę tutaj odpaliłem hoja, aby coś w tle leciało. Ale cóż, na razie.